Czy samotność jest ciężarem czy schronieniem? Przepaścią czy ścieżką? Jeśli się jej poddamy, czy zgubimy się, czy w końcu odnajdziemy? Prawda jest taka, że samotność niesie w sobie głęboki paradoks. Podczas gdy wielu boi się jej jako egzystencjalnej pustki, inni poszukują jej jako źródła pełni. Współczesne społeczeństwo, hiperpołączone i hałaśliwe, nauczyło nas unikać samotności za wszelką cenę. Media społecznościowe, praca, nieustanna rozrywka – wszystko to ma wypełnić przestrzeń, która gdy stajemy z nią twarzą w twarz, może ujawnić coś niewygodnego, ale jednocześnie transformującego. Carl Jung mówił o znaczeniu wycofania psychiki. Postrzegał osamotnienie jako portal do nieświadomości, szansę na zanurzenie się we własnej istocie bez rozpraszających wpływów zewnętrznych, które nas kształtują. Osoba, która nauczy się być sama ze sobą, nie bojąc się ciszy, odnajdzie w tym stanie miażdżącą przyjemność. Przyjemność, która nie płynie z ekscytacji światem zewnętrznym, lecz z samego istnienia. Istnieje jednak kluczowa różnica między samotnością a osamotnieniem. Samotność narzucona, ta, która sprawia, że czujemy się porzuceni lub odłączeni, może prowadzić do udręki, poczucia braku przynależności. Tego rodzaju samotność może wyniszczać duszę, prowadzić do depresji i oddalenia się od samego życia. Ale jest też inna strona. Osamotnienie, będące świadomym wyborem bycia samemu, może być wyzwalające. Daje nam kontrolę nad własnym doświadczeniem i pozwala na ponowne spotkanie z prawdziwą tożsamością. Nietzsche mówił o konieczności oddalenia się, by stworzyć wolnego ducha. Dla niego ten, kto dąży do wielkości, musi zaakceptować samotną podróż, ponieważ tylko w radykalnej introspekcji można ukształtować coś autentycznego, wolnego od wpływu tłumu. Samotność w tym ujęciu nie jest ciężarem, lecz warunkiem transcendencji. Współczesnemu światu ta idea może wydawać się obca. Żyjemy w epoce ciągłej łączności, gdzie samotność często utożsamiana jest z porażką. A jednak wiele z najwybitniejszych umysłów w historii wybierało samotność. Pomyślmy o Leonardzie da Vinci, Thoreau, Virginii Woolf. Każde z nich rozumiało, że kreatywność, głębokie myślenie i prawdziwa wolność wymagają momentów izolacji. Ale w tej samotności kryje się coś miażdżącego. Zmusza nas do zmierzenia się z prawdami, które życie wśród ludzi pozwala nam ignorować. Kim jestem bez opinii innych? Co pozostaje, gdy hałas świata cichnie?
Te pytania mogą być przerażające, ale jednocześnie otwierają drzwi do nowego rodzaju istnienia, istnienia mniej uwarunkowanego, bardziej autentycznego. Pytanie więc nie brzmi, czy jesteśmy w stanie znieść samotność, ale czy potrafimy ją przyjąć jako dar. Może sekret nie tkwi w jej unikaniu, lecz w przekształceniu jej w stan pełni. Co się dzieje, gdy pozwalamy sobie na prawdziwą samotność? Dla wielu ten moment odosobnienia może być nie do zniesienia. Brak rozpraszaczy wystawia nasz umysł na wir stłumionych myśli. Nierozwiązane kwestie wyłaniają się niczym ciche cienie, zmuszając nas do skonfrontowania się z aspektami siebie, których wolimy unikać. Jung nazywał tę ukrytą część naszej psychiki cieniem, wyparte pragnienia, lęki i traumy, które świadomie negujemy. W codziennym życiu interakcje z innymi odciągają nas od tej głębokiej introspekcji. Ciągle odgrywamy role, dostosowujemy się do oczekiwań społecznych, uciekamy przed tym, co mogłoby sprawić nam ból. Ale gdy jesteśmy sami, bez społecznego lustra, które nas odbija, konfrontujemy się z naszą esencją w jej najczystszej postaci. To spotkanie z cieniem bywa bolesne, ale może być także niezwykle wzbogacające. Zamiast unikać tego doświadczenia, możemy przekształcić je w rytuał samopoznania. Właśnie dlatego tak wiele tradycji duchowych podkreśla znaczenie okresowego odosobnienia. Mnisi udający się na medytację, szamani przechodzący przez czasową izolację, filozofowie opuszczający miasto, by oddać się refleksji. Te praktyki nie są jedynie mistycznymi kaprysami. Odzwierciedlają one fundamentalną potrzebę ponownego połączenia się ze sobą bez zniekształceń świata zewnętrznego. Jednak ważne jest, by odróżnić radość płynącą z samotności od niebezpieczeństwa nadmiernej izolacji. Człowiek jest istotą społeczną. Nasi przodkowie polegali na grupie, by przetrwać, a nasz mózg wciąż nosi w sobie tę pierwotną potrzebę więzi. Gdy samotność trwa zbyt długo i pozbawia nas istotnych relacji, może przerodzić się w cierpienie. Całkowity brak interakcji może prowadzić do stanów lękowych, depresji, a w skrajnych przypadkach nawet do urojeń. Dlatego prawdziwa sztuka samotności polega na znalezieniu równowagi. Ideałem nie jest porzucenie świata, lecz umiejętność wchodzenia i wychodzenia z niego w sposób świadomy. Umieć być samemu bez desperacji, ale także powracać do ludzi, nie tracąc swojej autentyczności. W praktyce oznacza to tworzenie w codziennym życiu intencjonalnych momentów samotności. Odłączenie się od mediów społecznościowych, samotne spacery, pisanie dziennika, kontemplacja ciszy bez potrzeby jej zagłuszania.
Takie drobne akty wzmacniają naszą zdolność do przebywania z samym sobą bez niepokoju. Często boimy się samotności, ponieważ wydaje nam się, że uczyni nas niewidzialnymi lub zapomnianymi. Paradoks polega jednak na tym, że ci, którzy najczęściej pozwalają sobie na wycofanie, zazwyczaj mają najwięcej do zaoferowania światu. Gdy naprawdę odnajdujemy siebie, wracamy do innych z większą jasnością, siłą i autentycznością. Zasadnicze pytanie nie brzmi więc, czy samotność jest dobra czy zła, lecz jak ją wykorzystujemy. Możemy postrzegać ją jako więzienie albo jako drogę do wewnętrznej wolności. W końcu ten, kto nauczy się czerpać radość z własnego towarzystwa, nigdy nie będzie już zakładnikiem ciągłej potrzeby rozproszenia. Ci, którzy z dojrzałością przyjmują samotność, odkrywają rzadki stan psychicznej wolności. Nie potrzebują nieustannej aprobaty innych, ani nie odczuwają desperackiej potrzeby wypełniania każdej chwili powierzchownymi interakcjami. W świecie, gdzie hiperłączność generuje lęk i niekończące się porównania, umiejętność cieszenia się własnym towarzystwem staje się prawdziwą supermocą. Jednak ta ścieżka nie jest łatwa. Przytłaczająca przyjemność samotności wymaga głębokiego oderwania się od iluzji narzucanych nam przez społeczeństwo. Jung twierdził, że prawdziwy proces indywidualizacji, droga do stania się sobą, wiąże się ze zdolnością do znoszenia samotności bez rozpadu. Kto podejmuje się tej podróży, musi zaakceptować dekonstrukcję powierzchownych tożsamości i zmierzyć się z początkową pustką, która pojawia się, gdy odchodzimy od oczekiwań innych. Ta pustka, często mylona ze smutkiem, jest w rzeczywistości żyzną przestrzenią dla rozwoju. Gdy eliminujemy zewnętrzne rozpraszacze, zaczynamy słyszeć wewnętrzny głos, który zawsze tam był, ale zagłuszany przez hałas świata. Cisza ta może początkowo niepokoić, lecz wkrótce staje się zaproszeniem do głębszej introspekcji. Egzystencjalizm, reprezentowany przez myślicieli takich jak Sartre czy Kierkegaard, przypomina nam, że samotność to fundamentalny stan ludzkiej egzystencji. Rodzimy się sami i ostatecznie doświadczamy życia z perspektywy indywidualnej świadomości. Nawet otoczeni ludźmi, nikt nie może dokładnie poczuć tego, co my, ani zobaczyć świata naszymi oczami. Ta egzystencjalna samotność, zamiast być ciężarem, może stać się objawieniem. Skoro ostatecznie jesteśmy sami ze swoim istnieniem, mamy także wolność, by kształtować je bez potrzeby zewnętrznej akceptacji.
To właśnie transformacyjna moc samotności daje nam lustro bez zniekształceń. Gdy uczymy się być sami, nie czując się osamotnieni, odkrywamy, że nie musimy zabiegać o uwagę ani miłość. Nasza własna obecność staje się wystarczająca, co całkowicie zmienia sposób, w jaki nawiązujemy relacje. Zaczynamy wybierać autentyczne więzi, a nie te podyktowane strachem przed porzuceniem. Społeczeństwo jednak często patrzy podejrzliwie na tych, którzy cenią ciszę. Osoba lubiąca samotność bywa postrzegana jako aspołeczna, dziwna czy wręcz nieszczęśliwa. To jednak jedynie odbicie zbiorowego lęku przed konfrontacją z własnym wnętrzem. Ci, którzy opanowali sztukę samotności, stanowią wyzwanie dla systemu opartego na nieustannej potrzebie zewnętrznej walidacji. Dlatego przyjęcie samotności jest aktem oporu. To odmowa wciągnięcia się w rzeczywistość, która warunkuje nas do ucieczki przed sobą. Nie chodzi o izolację czy mizantropię, ale o świadomy wybór, by nie bać się własnego towarzystwa. Przytłaczająca przyjemność samotności nie polega na braku drugiego człowieka, lecz na pełnej obecności siebie samego. Kto pozwoli sobie na to doświadczenie, odkryje skarb, którego większość ludzi unika przez całe życie. Spokój płynący z wnętrza, niezależny od zewnętrznych okoliczności. Ci, którzy odkrywają przytłaczającą przyjemność samotności, osiągają rzadki stan emocjonalnej samowystarczalności. Nie dlatego, że odrzucają świat, lecz dlatego, że uczą się istnieć bez uzależnienia od niego. Ta wewnętrzna wolność pozwala na nowy sposób relacji z życiem, mniej lękliwy, głębszy i paradoksalnie bardziej połączony. Dobrze wykorzystana samotność zmienia naszą percepcję czasu. W szaleńczym rytmie codzienności wciąż biegniemy, próbując wypełnić każdą sekundę produktywnością lub rozrywką. Ale w samotności czas zwalnia. Zaczynamy dostrzegać szczegóły, które wcześniej umykały naszej uwadze. Szum wiatru, fakturę przedmiotów, subtelności wewnętrznych emocji. Ta nowa percepcja może początkowo przerażać, ponieważ zmusza nas do wyjścia z odrętwienia automatyzmu. Jednocześnie jednak przywraca nam świadomość samego istnienia. Głębsza więź z samym sobą budzi także kreatywność. Wielu wybitnych artystów, pisarzy i myślicieli celowo wybierało okresy odosobnienia, by tworzyć. Henry David Thoreau wycofał się do chaty nad jeziorem Walden, gdzie napisał jedno z najbardziej ikonicznych dzieł o samotnym życiu i prostocie. Zauważył, że z dala od społecznych wymagań jego umysł się rozszerzał, stając się bardziej wrażliwy i przenikliwy.
Podobnie Virginia Woolf pisała o konieczności własnego pokoju, by umysł twórczy mógł rozkwitnąć. Samotność daje nam tę przestrzeń mentalną. Kiedy jesteśmy sami, bez rozpraszaczy, nasze myśli układają się w większą klarowność. Pomysły pojawiają się spontanicznie, a rozwiązania problemów, które wydawały się nierozwiązywalne, zaczynają nabierać kształtu. Dzieje się tak, ponieważ bez zewnętrznej presji mózg wchodzi w bardziej naturalny stan przepływu. Ponadto samotność dobrze przeżywana ma wymiar duchowy. Wiele tradycji podkreśla znaczenie ciszy i izolacji dla osiągnięcia wyższych stanów świadomości. Sam Budda osiągnął oświecenie po latach samotnej medytacji. Chrześcijańscy pustelnicy i mistycy sufizmu również odnajdywali w odosobnieniu drogę do czystszego połączenia z boskością. Nie oznacza to, że każdy powinien zostać ascetą czy porzucić życie społeczne. Ale jest w tych praktykach fundamentalna lekcja. Samotność nie jest karą, lecz bramą do czegoś większego. Uczy nas znosić ciężar istnienia bez kurczowego chwytania się rozpraszających bodźców. Ostatecznie ci, którzy godzą się z samotnością, odkrywają, że nigdy tak naprawdę nie są sami. Niosą siebie i to wystarcza. Uczą się, że cisza nie jest pustką, lecz pełnią. A jedynym towarzystwem, które nigdy nas nie opuści, jest nasza własna obecność. Przyjęcie samotności to akt odwagi i miłości do siebie. A dla tych, którzy ośmielą się ją eksplorować, świat nigdy nie będzie już taki sam, bo zamiast bać się ciszy, nauczą się jej słuchać. Jeśli ta refleksja miała dla ciebie sens, jeśli któraś część tego filmu poruszyła coś w tobie, zostaw komentarz poniżej. Chcę poznać twoją opinię. Boisz się samotności, czy nauczyłeś się ją akceptować? A jeśli podobał ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych refleksji. Razem możemy jeszcze głębiej zgłębiać tematy związane z umysłem, istnieniem i samopoznaniem. Do zobaczenia. Do